Cześć kochani, tu Agnieszka. Słuchajcie, nieplanowana wizyta w House'ie. Powiem Wam tak, planowałam na dzisiaj inne filmy, ale byłam zwrócić w House'ie te rzeczy, które widziałyście ostatnio w Mierzymy. I tak parę tutaj rzeczy rzuciło mi się w oczy i stwierdziłam, że no to dobra, to nagramy. Mam nadzieję, że nie będziecie mieć przesytu House'a. Co ciekawe, ja tych rzeczy nie widziałam na stronie, w sensie one na pewno są i sobie będziecie mogły sprawdzić po linkach w opisie, jak te rzeczy będą, to Wam po prostu podlinkuję. Ale nie zwróciłam uwagi na stronie. Widzicie tutaj już winyl błyszczy i to taki fajny winyl, fajny, jakościowy winyl. Więc tak, postanowiłam, że zmierzymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10 rzeczy mamy, także to nie będzie jakiś super długi film. Jeżeli jesteście ciekawe, co wynalazłam i czy będzie fajne, to zobaczymy. To zostańcie ze mną, oglądajcie dalej. Jeżeli film będzie się Wam podobał, jeżeli miło spędzicie ze mną czas, oczywiście zostawiajcie kciuka w górę. To dla mnie jako youtuberki wiecie, że jest ważne, bo raz, że wiem, że się Wam podoba, a dwa, oczywiście właśnie zostawiajcie, jak się Wam podoba. A dwa, że zwiększa moje zasięgi i też te filmy mogą dotrzeć do większej ilości osób, no i mój kanał dzięki temu też się powiększa, nie wiadomo. Tak, także bierzemy się do roboty. Jeżeli nie śledzicie mnie jeszcze na Instagramie, to tam też Was zapraszam. A, bierzemy się do roboty, ale powiem Wam jeszcze, co mam na sobie, bo zawsze to robię, zawsze omawiam moją stylówę. No i właśnie, jak mnie zobaczyłyście, to w pierwszym momencie, ach, kupiła Aga. Tak, słuchajcie, zamówiłam tego teddika z Sinsaya, to jest chyba najtańszy teddy coat, jaki mam, bo on kosztował, nie wiem, 150 zł, 152 chyba wyszło, czy coś takiego. Więc no jest to, czy tam nawet jakaś zniżka jeszcze była, może 140, coś, nie wiem. No jest to najtańszy teddy coat, jakiego mam, ale on jest naprawdę fajny. On jest cienki. Dzisiaj jest minus 15 stopni rano było, teraz pewnie jest gdzieś minus 10, więc w życiu bym, że tak powiem, nie chodziła w nim tak na zewnątrz, na autobus, gdzieś po mieście i tak dalej. No, no, no. Ale ja się przemieszczam samochodem, jak wiecie, więc no po prostu nie zmarznę. Tak, także ten teddy coat, wzięłam go w rozmiarze M, pokazywałam Wam właśnie niedawno w filmie, mierzyłam rozmiar L w Stradivariusie, w takim przeglądzie ze Stradivariusa. Będziecie mieć również playlistę w opisie i tam możecie sobie po prostu zobaczyć tamten film. Tak, ja bardzo rzadko kupuję w Sinsay'u, bo rzadko coś znajduję takiego, żeby mnie, wiecie, satysfakcjonowało. A ten tedik jest boski, bo jest w kratę, jest beżowy, no jest fajny po prostu. Dobra, bo się rozgadałam. Dalej mam sweter z Zary, taki z zeszłego roku, z kolekcji chyba zimowej albo jeszcze z wiosennej, nie wiem. Winylowe spodnie z Pull&Beara, niestety <laughs> trochę mi spadają, bo schudłam i są luźne w talii, ale na nogach w miarę dobrze jeszcze przylegają. Takie winylowe w sraczkowatym kolorze. I mam krótkie emu. Nie pamiętam, jak się ten model nazywa, natomiast nie przerażajcie się tą gołą nogą, bo ja naprawdę, ja mam 5 metrów do zejścia do garażu, więc wychodzę z klatki, zajmuje mi to 5 sekund dokładnie i jestem już w garażu, potem podjeżdżam tutaj w krakowskiej Bonarce najczęściej do garażu, wysiadam, przechodzę, więc ja nie zmarznę.
No i jeszcze mam torbę taką większą Karla Lagerfelda, taką szoperkę. Potrzebuję dzisiaj większej torby, bo raz, że no muszę jeszcze coś odebrać, takie zamówienia z Notino, więc będę mogła je tutaj włożyć i chodzić po prostu z nimi. A na ręce jeszcze mam zegarek Baby G i to jest z Zalando i one są dalej dostępne. Widziałam na Zalando i nawet na przecenie za chyba 377 zł, jakby co. Jak nie zapomnę, to Wam podlinkuję, a jak zapomnę, to bez problemu znajdziecie Baby G na Zalando. Tak, i mam świąteczne paznokcie i brudne trochę ręce. Miałam, już chyba wytarłam. Nie, jeszcze coś widzę jest, zaraz sobie chusteczką dotrę, bo <laughs> nalewałam sobie płyn do spryskiwacza, <laughs> słuchajcie, zimowy, bo miałam jeszcze letni wlany. Także tak, dobra, zaczynamy w takim razie. Mierzymy. I na pierwszy ogień idzie ten winylowy płaszcz i powiem Wam, że on zacnie wygląda. Niezły jest. Nie ma przy nim metki, ale nagrałam, jak zobaczyłam, że przy L-ce, bo to jest rozmiar L, nie ma metki, to nagrałam od razu metkę z jakiegoś tam innego rozmiaru, więc będziemy mogli sobie podlinkować też. Wygląda spoko. To jest dłuższy płaszcz, jak widzicie. Bardzo fajny winyl, bo to nie jest taki winyl jak na przykład tutaj taka gumoplastik, tylko on jest taki gumoplastik, no taki fakturowany. I wiecie, coś mi przypomina, coś miałam takiego winylu. Aha, wiem co miałam z podobnego winylu kiedyś. Spodnie też z Pull&Beara właśnie winylowe, czarne, tylko że były za małe. Po prostu to jest taki sztywny winyl i taki śliski. To nie jest taki rozciągliwy jak to, o, powiedzmy tak. Także to jest lepsza wersja winylu, natomiast na takie obcisłe spodnie nie do końca się, pamiętam, mi sprawdzała, natomiast na płaszcz jak najbardziej. Widzicie? On ma taki fason lekko rozszerzający się do dołu, jest zapinany na 3 guziki tutaj. Możliwe, że mam za duży rozmiar, tak, chyba mam za duży, bo on powinien być raczej przylegający w talii i się rozchodzić. No ale wzięłam tą L-kę, nie było M-ki nawet zresztą, były tylko S-ki i dwie L-ki <laughs> bez metek, nie wiem dlaczego. Rękaw, jak widzicie, jest takiej długości. Jest fajny, nie powiem, chociaż wydaje mi się, że powinno właśnie mieć rozmiar mniejszy. Zapnę go może, nie wiem, czy mi się tak uda jedną ręką to zrobić. Czekajcie, nie. No tak, on jest za luźny, bo on raczej powinien nie być aż tak luźny w talii. Jeszcze może zgarnę włosy, żeby wam pokazać. Na ramionach też szczyt ramion mam tu, a tutaj się kończy, więc też, a mam sweter pod spodem, też mógłby być troszkę mniejszy. Jest wygodny, to na pewno. W sumie to można by przeszyć w nim też guziki, tak na dobrą sprawę, chociaż wtedy nie będzie tego kształtu tutaj tak idealnie. Aha, tu jest jeszcze guzik. I zapięty nie wygląda jakoś oszałamiająco, to się umówmy, ale wydaje mi się, że to też, to zapięcie to jest tak, wiecie, pro forma, żeby było, bo on raczej fajnie wygląda. Tak, no chyba że w mniejszym rozmiarze jakby był, czekajcie, zobaczymy. I bym go tak przytaliowała.
I tak jakoś, żeby rzeczywiście wyglądał tak, jak miałby być. No nie wiem, musiałabym mieć mniejszy, albo jakby miał pasek na przykład, nie? To też by świetnie moim zdaniem wyglądał, bo by się fajnie taliował przez ten fason właśnie. No ale tutaj paska nie ma, szlufek nie ma, więc nie jest tak, że ktoś po prostu wziął sobie stąd pasek, tylko taki jest. Ale jest bardzo ciekawy jak dla mnie, naprawdę. Tutaj mam metkę do tego winylowego płaszcza, 260 zł. Jeżeli chodzi o skład, no to będziemy mieć tutaj na pewno poliuretan, poliester i tak dalej. Ja mogę mogę. Nie taka łatwa sprawa. Mogę spojrzeć, ale to tak jakby ja wiem po prostu. Mamy tutaj 100% poliester i na drugiej stronie metki będzie pewnie też albo 100% poliester wpisane, albo poliuretan. Dobra, nie będę tego <laughs> robić jedną ręką. Moim zdaniem płaszcz jest bardzo fajny, tylko powinnam mieć mniejszy rozmiar i znajdę go na stronie, jeżeli tylko będzie, i może poczekam na jakieś wyprzedaże, no bo podoba mi się. Co wy sądzicie? Dajcie mi znać. Powiem tak, z mojego mierzenia kożuszków w różnych sieciówkach to już by się chyba złożył cały film pół godziny, <laughs> bo ja w każdej sieciówce mierzę kożuszki. A to dlatego, że to jest fajne i wygodne okrycie wierzchnie i też fajne, wizualnie efektowne. I tutaj znowu mamy taki kożuch z misiowym, teddy coatowym, teddy coatowym takim kołnierzykiem, taki baranek. Tu widzicie, to jest cienkie, to jest tak jakby, to jest jedna część warstwy, to jest druga warstwa i tutaj mamy kieszenie, nawet tak luzem, o, takie skośne. Mamy też tutaj, jak widzicie, ten szlufkę taką, więc to całkiem fajnie tak rozbija troszeczkę tą taką gładką formę tego kożucha. Jest za pupę, na dole też jest właśnie ten kożuszek i tutaj na rękawach. Tu jest trochę takie dziwne zwężenie na tym rękawie w tym miejscu. W sensie niewygodnie mi ze swetrem, bo tu jest tak troszeczkę ciaśniej, tak ta część właśnie kożuszek do tego dziwnego zagięcia jest taka trochę ciaśniejsza, no ale to też po to, żeby ze strony praktycznej po prostu tam nie wiało na przykład nam do rękawów, nie? Jak mamy sweter. No i on jest zapinany na zamek. Tutaj, o, też po tej stronie jest to samo, te klamerki. Mogę zapiąć i zobaczymy. Wydaje mi się, że jest całkiem spoko. Kolor to jest taki chłodny, bardzo ciemny brąz. Taki powiedziałabym, że gorzka czekolada 80-90% kakao. O, <laughs> taki kolor. No i jak widzicie, ma też fakturę. A zapięty wygląda w ten sposób. No, zapięty taki kożuszek, no to powiedzmy, że bardziej w celach praktycznych niż estetycznych, bo popatrzcie, tutaj ta część, widać ją, ona tak wybula trochę, tak <laughs> trochę teraz to bezkształtnie wygląda, no ale wiadomo, jeżeli chcemy praktyczną kurtkę na zimę, no to trzeba postawić na praktyczną, a nie taką, bo oczywiście znajdziemy takie bardziej, że tak powiem, stawiające na praktyczność tego typu kożuszki, no ale ten tak ewidentnie jest, wiecie, po prostu, żeby fajnie wyglądał i moim zdaniem to się udało, fajnie wygląda, głupi nie jest, Ja wolę ten mój oczywiście <laughs> z mohito, który uwielbiam, ale ten nie jest zły. Zobaczmy teraz cenę. I tutaj cena to jest 280 zł. Nie pamiętam, ile ten mój kosztował, ale jak koło tej ceny, to tamten się jednak bardziej chyba opłaca. I tu miałam rozmiar XS na S, bo M na L był taki bardzo duży, miałam wrażenie. A w składzie mamy 100 poliester na 100 poliester po prostu. Znalazłam jeszcze taki ekoskórzany płaszcz, taki a la Zara, bo w Zarze takie były, chyba teraz w tym sezonie też są. Ja mam taki tylko że czarny, takie beżowe też były w Zarze. Tylko że ten jest raz, że lżejszy, dwa, że cieńszy. To nie jest to, co to z Zary, gdzie ja przy minus 15 stopniach nie marznę. Natomiast no plusem jest to, że jest zdecydowanie lżejszy, a pod spód można jakiś założyć kaszmir czy coś i też nie będzie źle. Jak widzicie, on jest taki przed kolano. Ja to nazywam płaszcz, no ale to taka dłuższa kurtka. Mamy właśnie przepikowania. Kolor to jest taki, powiedziałabym, neutralny beżyk jasny, bo to nie nazwiemy ekri. To jest za ciemne trochę na ekri i jest taki neutralny albo trochę chłodniejszy, no nie wiem. Mamy tutaj kieszenie zapinane z tego co widzę na zatrzaski. Tu jeszcze są rozcięcia też zapinane na zatrzaski. Tył na tyle, na ile mogę Wam pokazać, wygląda w ten sposób. No i mamy kaptur. Założymy sobie ten kaptur i zobaczymy. No, powiem Wam, że przy odpowiedniej czapce jest ok. Nie jest taki strasznie luźny. Zresztą można go tutaj ściągnąć z tego co widzę troczkami. No i kurtka jest zapinana cała na zip. Nie będę jej może zapinać, bo to i tak myślę, że o tak jak zrobię nawet to widzicie po prostu, jak to wygląda. Więc taka. Ja chyba tutaj wzięłam w ogóle S rozmiar, bo też nie było, tak mi się wydaje, że w tej rzeczy wzięłam S, też nie było, no właśnie, nie było stacjonarnie tak dostępu do rozmiarów za dużego, więc trochę dzisiaj kombinowałam. Wydaje mi się, że całkiem spoko jest ta kurtka. Jeżeli szukacie czegoś takiego nie hiper grubego, nie hiper ciężkiego, bo jednak takie kurtki są ciężkie po prostu, to można obczaić. Czarne też były jakby co. A nie, jednak tutaj miałam rozmiar M. No to powiem Wam, że w takim razie, jeżeli chodzi o ten fason, to on jest taki, ten z Zary, który mam, jest taki odstający od ciała i ja sobie zawsze muszę na przykład coś w spodnie włożyć, żeby mi tam było w krzyż ciepło. Ten jest trochę bardziej przylegający. Tak, no tyle mogę powiedzieć w sumie. 300 zł tutaj, jeżeli chodzi o cenę. Natomiast skład pewnie będzie syntetyczny. Nie mamy się tutaj raczej czego innego spodziewać, no ale zobaczmy. Tak, jak myślałam, 100 poliester na 100 poliester, a tutaj możecie zobaczyć mojego reniferka, którego sobie zrobiłam, w sensie naklejeczkę taką, tylko że na czerwonym tle nie widać, że ma rogi <laughs> i nóżki.
I wzięłam do zmierzenia, słuchajcie, wyjdziemy na chwilę zakryć wierzchnik, chociaż jeszcze tutaj mam jedną rzecz, taki sweter. Ja go gdzieś widziałam, chyba mi się polecał na Instagramie, na jakiejś reklamie i jak go zobaczyłam teraz w sklepie, to stwierdziłam, <laughs> że wezmę go do zmierzenia. Jest taki fancy, wiadomo, tutaj szału ze składem nie będzie, ale on jest taki fajny, jakbyście na przykład, nie wiem, na Sylwestra jechały gdzieś do Zakopca i tak dalej, taki klimatyczny. No to są takie swetry, które, wiecie, nie będziemy ich nosić przez większość roku, czy tam przez te chłodniejsze miesiące, tylko takie bardziej sezonowe, tak. Także mamy tutaj <laughs> kogoś na narciarza, <laughs> nawet sobie taki schylony jest, tak narciarsko. Mamy jakieś góry, jakaś chatka tutaj jest, niebo, góry w tle, choineczki. Fajny, śmieszny taki, no jak ktoś lubi, no stwierdziłam, że pokażę Wam. Zresztą dużo jest w House'ie takich właśnie klimatycznych sweterków. Czekajcie, chcę trochę podciągnąć rękaw, a nie mogę sobie poradzić. Mamy tutaj obniżoną linię ramion, troszkę taki większy dekolt, no nieduży, ale wygodny do zakładania, o może powiem w ten sposób. Mamy ściągacze, tutaj na dole też, on nie jest, widzę, rozcinany w żadnym miejscu i nawet tak go dopasowałam do tych moich winylków dzisiejszych kolorystycznie, znaczy to nie jest ten sam kolor, wiadomo, ale tak mniej więcej w tej gamie. Fajny i ciekawy, no co tutaj więcej mówić, natomiast wiadomo, że składu szału tutaj nie będziemy mieć ze składem, ale zobaczmy w ogóle metki, w sensie ile on kosztuje i właśnie co mamy w składzie. Przeokrutnie się elektryzuje, powiem Wam jeszcze. 140 zł, no dość. I tutaj też miałam rozmiar XS na S, czyli widzicie, ta rozmiarówka jest taka większa. No bardzo się elektryzuje, wydaje się też lekko mechatogenny. Nawet jak stoję teraz jakieś 20 cm od niego, to czuję, jak moje włoski na rękach zaczynają <laughs> się elektryzować. I mamy w składzie 100% akrylu, no, czyli po prostu akrylowy sweterek. A jak Wam się podoba, to ja bym poczekała na wyprzedaże, które nie wiem kiedy wrzucę ten film, bo możliwe, że dzisiaj kręcę, a wrzucę go na przykład w święta, także może już będą jakieś wyprzedaże czy coś, no nie wiem, w każdym razie ja bym poczekała właśnie, aż będzie taniej. Teraz słuchajcie, lekki negliż zrobiłam, to jest top, który mam pod spodem, pod swetrem, ale tak jak patrzyłam, to mam takie chyba same dłuższe rzeczy. A nie, mam coś innego, ale dobra, to już Wam tak pokażę. Słuchajcie, znalazłam winylową spódnicę, taką bordową, bardzo fajnie leżącą. Ona chyba stówę kosztuje, więc to jest dosyć drogo, ale długość jest spoko. Tutaj o dziwo rozmiar M jest na mnie dobry. Taka, bardzo ładnie skrojona, przynajmniej tam z przodu. <laughs> Jak tak teraz patrzę, to tutaj coś się dziwnie zwija, ale to Może kwestia sylwetki, a może tego, że jest po prostu zamięty ten winyl troszeczkę i trzeba by go odprasować po drugiej stronie. Długość, powiedziałabym, jest akceptowalna. Wiadomo, że to do jakichś rajtków założymy. Fajna spódniczka. Podoba mi się spódniczka. Tak, tu mamy zapięcie na zamek też. I mimo, że no właśnie, to co się czasem zdarza w H&M-ach i innych sieciówkach, że na przykład jak są zamki, to tu jest wszystko takie, wiecie, wklęsłe nagle, wykrzywione, więc ta sztuka, nie wiem jak inne, ale jest rewelacyjnie odszyta. Wiem, że może ta styluwa z emu i z bluzką na ramionczkach, no to nie jest szał, wiadomo, ale tak chciałam Wam pokazać. Podoba mi się ta spódnica. Też wydaje mi się, że 99 zł to trochę dużo jak na taką spódniczkę, ale powiem Wam, że dodam sobie, nie wiem, czy jest wishlista na House'ie, czy nie ma, ale wrzucę może do koszyka na stronie i będę czekać, aż stanieje. Może zmienię zdanie i nie będę już jej chciała, ale dodam sobie po prostu, tak wiecie. Może inaczej, dodam do mentalnej wishlisty i do koszyka i zobaczymy, co będzie dalej, bo podoba mi się. A widzicie, miałam jeszcze taki kardigan, mogłam go od razu założyć, ale tak by the way, kardiganek wzięłam do zmierzenia, właśnie taki, że tak powiem, minimalistyczny, taki bazowy totalnie, w jasnym, bardzo jasnym beżu, na 3 guziki tutaj. No i on świetnie wygląda do takiej spódnicy. W sensie fajne zestawienie. Ja bym do tego dodała jeszcze jakieś rajstopy, takie troszkę bardziej cieliste może niż jakieś czarne. I nie wiem, może inne buty. <laughs> Chociaż spódnica do emu ja bym mogła nosić, ja mogę nosić takie zestawienia. Tutaj mamy też długość, jak widzicie, taką tego kardiganku. On jest prążkowany, też się bardzo elektryzuje, więc no też nie jest to, wiecie, najwyższa jakość, wiadomo. Te guziki są całkiem ciekawe, w sensie taki fajny efekt dają, nie jakby, czekajcie, bo nie mogę się wysłowić, nie odcinają się tak bardzo od tego swetra, ale jednak są, ale nie dominują. Sweter sam ma dosyć długie rękawy, właśnie obniżoną linię ramion. Dekolt jest taki idealny jak dla mnie, że można by go nosić po prostu bez żadnego topu, też pod spód. Tak, nie jest jakoś super przyjemny w dotyku, więc może a nóż widelec ma coś w składzie lepszego, no nie wiem, w sensie nawet tam z jakieś 2% wełny, a może po prostu to jest taki syntetyk niezbyt przyjemny, bo on jest taki troszeczkę szorstki, ale wizualnie powiem Wam szczerze, że spoko jest, podoba mi się w miarę. Ja mam z czego? Mam na przykład z H&M-a fajny kardigan, ale ten jest taki bazowy, aczkolwiek też wydaje mi się, że to będzie rzecz raczej taka mechatogenna, to od razu mówię. Natomiast fajny jest na długość bardzo, nie? Do takiej krótkiej spódnicy. Ciekawa jestem, czy lubicie takie zestawienia, dajcie znać. No i niestety tutaj <laughs> też czuję, jak się elektryzuje tak z dużej odległości. Nawet ja miałam rozmiar XS na S i jeżeli chodzi o cenę, to to jest 100 zł, a jestem bardzo ciekawa tego składu. Okidoki. Mamy tutaj 76 akryl, 15 poliamid i 9 poliester, czyli wełny nie ma, ale no Takie troszkę właśnie, może przez ten poliamid, nie wiem, ma taką lekką szorstkość w sobie. Tak, także spoko kardiganek. I jeszcze metka spódnicy, nie wiem, czy ją nagrałam, czy nie, <laughs> nie pamiętam. Chyba nie, rozmiar M miałam, 100 zł, tak jak Wam mówiłam, no będzie poliamid z poliestrem, czy tam poliuretan z poliestrem. Tak wygląda podszewka, więc mamy tutaj też podszewkę, spoko można prasować. I to jest też, powiedziałabym, że ten winyl, czekajcie, tak, to jest ten sam winyl, co ten płaszcz, więc on jest taki fakturowany, sztywniejszy, trzymający formę, no i taki, powiedziałabym, lepszy trochę jakościowo. Znalazłam też takie spodnie i zwróciły moją uwagę przez kolor, ale popatrzcie, jak one okropnie leżą. Wstrętne są. To jest taki bardzo cienki, bardzo elastyczny jeans. O, popatrzcie. Widzicie, co się dzieje? One będą ciągle wyzwijane na sylwetce. Szkoda. I to jest też taki materiał, który totalnie podkreśla jakikolwiek celulit, a nawet sprawia, że jest go wizualnie więcej. Podoba mi się bardzo kolor. One są z wysokim stanem. Widzę, że prześwitują też dość, bo mam ciemną bieliznę i widać ją. Nawet prześwitują tutaj, popatrzcie, kieszenie. Tutaj są te kieszenie, takie też widać. Więc jakościowo porażkowe, szczerze mówiąc. No, nie spodziewałam się i powiem Wam, że to jest najgorsza jakościowo rzecz, jaką dzisiaj tutaj dla Was <laughs> mierzę do tej pory. W sensie, no okej, może mają lepszy skład niż na przykład ten sweter akrylowy, ale tak wizualnie, no kurczę, tragedia. Jakby one były z takiego sztywniejszego denimu i mniej prześwitywały. Nie, no masakra. Takiego czegoś to się nie spodziewałam. Wiecie, to jest taka jakość spodni jeansów, jak 15 lat temu można było na jakichś takich halach targowych kupić od, że tak powiem, z zagranicy osób z różnych Bułgarii czy tam innych miejsc. Także masakra, to jest naprawdę masakra. I tutaj mamy, czekajcie, przybliżymy, 40 miałam, to jest Flare High Waist. Czy jest tu jakaś metka? Jest. One kosztują 60 zł. No wcale mnie to nie dziwi, ale szczerze, no nie są warte. Po prostu jakby was kusiły, to darujcie sobie, bo naprawdę widziałyście zresztą na mnie. To jest bardzo kiepska, że tak powiem, kiepskie spodnie. Jeżeli chodzi o skład, to mamy tutaj jakieś 2% elastanu i wcześniejsza metka. Bardzo nie lubię tych metek LPP. Bardzo, bardzo. 67 bawełny, 31 poliestru, ale to no masakra. Byłam bardzo ciekawa <laughs> też tego, słuchajcie, ale są za małe, bo wzięłam chyba M-ki tutaj. To są takie spodnie welurowe, ale trochę takie, widzicie, to ma wyglądać jak sztruks, ale taki welurowy i też takie flare, mięciutkie, tylko że po prostu te są za małe. Takie coś, tak sobie pomyślałam, <laughs> że zmierzymy, może są tutaj fanki takich klimatów. Powiem Wam, że Ciekawie to wygląda, Jesus, sapie do tej kamery. Ciekawie to wygląda, może do czegoś dłuższego, chociaż ja powiem Wam tak, że jeżeli mamy fason flare, czy tam bootcut, to na przykład wolę, jak góra jest krótsza, dlatego zostawiłam ten kardigan jeszcze i jest rozporek, bo jak jest góra krótsza, a tu nie ma żadnego rozporka, to tutaj jest tak dziwnie gładko, a po prostu takie fasony bardziej pasują do troszkę krótszej góry, albo na przykład czegoś dłuższego. Natomiast jakby był sweter taki, to już wtedy robi się tak trochę kołkowato. Tak, więc takie coś Wam chciałam pokazać, <laughs> takie brązowe, dziwne, mięciutkie i bardzo przyjemne, tylko że po prostu na udach troszeczkę tutaj czuję, że no, mogłyby się rozciągnąć bardziej. Zresztą one w ogóle nie są jakieś wielce rozciągliwe. Niby wygląda, jakby były, ale tak... Czekajcie, spróbuję gdzieś chwycić. Troszkę są. Troszkę tak. U góry mamy gumkę po prostu. Także powiem tak, już wolę te niż te różowe. No to teraz to już w ogóle pojechałam. <laughs> Tutaj mamy kardiganek, tutaj mamy te dziwne dzwonki materiałowe i do tego winylowa kurtka. Tylko że ja myślałam, że ona będzie taka krótsza, nie wiem, jakoś... O Jezu, i już widzicie, ma obklejone od tych takich pasków, metek z rozmiarami i potem to ciężko usunąć. W każdym razie taka w bordo, bardziej dla Was niż dla mnie, bo ja tego koloru w górnej części sylwetki nie lubię. Jeżeli chodzi o spódnicę, to jeszcze przejdzie dla mnie, ale tutaj w górnej części sylwetki nie, to nie jest mój kolor, nie pasuje do mnie. Natomiast, no właśnie, chciałam Wam pokazać. O, i tutaj już jest taki winyl, jak ja mam na spodniach, taki gładki, trochę bardziej, widzicie, taki workowaty, jak worek foliowy. Tak, kurtka jest dłuższa, mamy kaptur zapinana na zamek, mamy też zapinane kieszenie. O, widzicie? A tutaj już mamy taki duży kaptur. Dlatego mówiłam przy tamtym okryciu wierzchnim, przy czym to było? Przy tej kurtce takiej z ekoskóry beżowej dłuższej, że jest spoko kaptur, bo tutaj niby mamy i możemy go ściągnąć, ale on wciąż będzie luźny. Mamy tutaj też stójkę, no i tak jak mówię, zapinanie na zip. Bardziej ze względu na kolor wziąłam, bo być może któraś z Was lubi taki kolor, szuka. Tu mamy ściągacz też na rękawach, no i te, tak jak mówiłam, zapinane kieszenie. Długość jest, no nie powiedziałabym, że aż tak za pupę, bo jeszcze tutaj tej mojej pupy <laughs> jest parę centymetrów, z 3, jakby co, ale no taka. I ona, widzicie, ma podszewkę, ona jest ocieplana. To jest taka cieplejsza winylka, jest ocieplana, ale znowu nie aż tak jak na przykład takie z Zary ekoskórzane. To nie jest to samo, to jest po prostu parę stopni więcej <laughs> musi być, powiem tak może. Także taka. Ciekawa jestem, co sądzicie. Ona, tak patrzę w aparacie, wygląda tak jak taka dojrzała czereśnia trochę, a to nie do końca tak jest w kolorze, bo ona Z czereśni bardziej wchodzi w taki rudy, rudo-czereśniowy bym powiedziała. Taki jest tutaj lekki pomarańcz w tym kolorze. Tak, także taka. Co sądzicie? I tutaj cena, to też jest jakaś przecena, jak się okazuje, za 160 zł możemy ją dopaść. No, skład będzie syntetyczny. Ja miałam rozmiar M. I jeszcze, słuchajcie, znalazłam, to już jest jakaś wyprzedaż, obniżona cena, koszulę taką w panterkę. Popatrzcie, jaka jest faktura, taka lekko włochata. Taką koszulę, bardzo fajny ma fason, nie mogę jej tego odmówić. Fajnie pasuje też do tych spodni moich kolorystycznie. Oczywiście ja mam rozpiętą, ale wydaje mi się, że rozpięta w ogóle, tak jak teraz jestem ubrana, to nie do końca. Natomiast ona będzie świetnie wyglądała, jak będzie zapięta. Ona kosztuje chyba 90 zł. Tutaj mamy kieszenie też na biuście. Całkiem fajna koszula, syntetyk pewnie, ale fajna. Podoba mi się, że ma te rozcięcia, bo one dodają takiej lekkości, takie zaokrąglone. Długość jest za pupę, jak widzicie. Całkiem fajna, chociaż wydaje mi się, że nawet ta cena zniżkowa, tam 80 parę złotych, to tak trochę sporo jest jak na coś takiego, ale i tak, nie wiem, ciekawa jestem waszej opinii. Wiem, że są fani i antyfani <laughs> panterek. Ja należę do tych osób, które nie mają nic przeciwko, a nawet lubią panterkę. Tak, tylko że ja mam taką koszulę w trochę bardziej szarym kolorze, czy tam takim zielonkawym z Zary. Też w podobnym stylu trochę jak ta, więc no... Kusząca byłaby, gdybym nie miała. W dalszym ciągu jest kusząca, ale nie mogę, że tak powiem sobie kolejnej koszuli w panterkę kupić, bo to już by była, tak ogólnie rzecz biorąc, biorąc pod uwagę różne koszule, to już pewnie jest piąta, więc wiecie, no. Ale jest okej. Zobaczmy cenę i skład. Tak, cena to jest 90 zł. No ja uważam, że to jest dużo. Ona za 50 to bym chyba bym się nie powstrzymała. Na przykład jakby kosztowała 49, M na L miałam rozmiar tutaj, więc trochę większy. Widzicie, jaka jest też od spodu, a teraz zobaczymy skład. I w składzie mamy tutaj 100% poliester. Mam lekko suche palce, no ale to standard u mnie, jak tyle ubrań dotykam. 100% poliester, także składowo nic szałowego. I jeszcze słuchajcie, bo Wam chyba nie pokazałam metki tych, no właśnie, gitrów. <laughs> Miałam rozmiar M, 80 zł one kosztują. Zobaczymy jeszcze skład. 97 to jest poliester i 3% tutaj widzę elastan. Okej, słuchajcie, i to by było na tyle. Ciekawa jestem, co sądzicie o tych rzeczach. Czy coś Wam wpadło w oko? Ja zdecydowanie. Winylowa spódnica to jest mój hicior. Ten płaszcz też jest kozak. <laughs> To była masakra. To było spoko z beznadziejnym składem. Kożuch też był spoko. Cardigan miał spoko fason. Tutaj tak, ta koszula też. Tylko że no, moim zdaniem jest totalnie za droga. Ona w ogóle kosztowała wcześniej 150 zł. To ja nie wiem za co.
Może tylko za wygląd. Także ciekawa jestem, czy coś Wam wpadło w oko, czy Wam się coś spodobało. Dawajcie znać w komentarzach. Mam nadzieję, że fajnie spędziliście ze mną czas i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!